W meczu z Kampakiem. Jest też akcja Odygi. Mateusz Odyga na post. Jakub Durkiewicz. Durkiewicz i mamy bramkę na 1-0. A to grać do Napierały. Kolejny przechwyt, szansa na bramkę numer 2. I wykorzystuje tę okazję Marcin Talarek. Walczą, żeby to spotkanie wygrać. Odyga nawet w takiej sytuacji nie trafia. Sebastian Napierała, wybita piłka zakończy się już na fazie grupowej, w której Sobótka szuka na akcja Smoków, podanie w pole karne, świetnie. Kokot, Kokot, Borys Baron! Dublety kapitana Red Dragons Pniewy. Jeszcze piłka w polu karnym, Odyga, Mateusz Odyga, Odyga! Broni Rudziński. Ostatnia sekunda i wiemy już na pewno, że z kompletem punktów Red Dragons Pniewy wygrywają grupę D. Znakomita faza grupowa ekipy Smoków. Dzisiaj zwycięstwa z KKF-em Konin, a także na koniec soboty 3-0 z Gwiazdą Ruda Śląska.